trzydzieści pięć lat temu. Myślałam, że bycie dorosłym oznacza, że wolno mi pić alkohol i palić papierosy, jeżeli mam ochotę. I nie zastanawiałam się wtedy nad tym, czy to ma sens i czy to jest dla mnie dobre i czy to jest racjonalne zachowanie, jeżeli sięgam po coś, o czym wiem na sto procent i na co istnieje tysiąc dowodów, że jest dla mnie złe i że mi szkodzi. Wtedy się nad tym nie zastanawiałam. Wtedy ważne było dla mnie tylko to, że mogę robić takie rzeczy, które są dozwolone tylko dorosłym. <laughs> Te rzeczy od lat osiemnastu. Więc zachłysnęłam się taką niezdrową dorosłością i usiłowałam udowodnić może sobie, może innym, że teraz jestem dorosła i wszystko mi wolno. <laughs> Teraz myślę o tym zupełnie inaczej. Teraz jestem naprawdę takim dorosłym, jakim sobie wymarzyłam. I to znaczy, że unikam, ponieważ jeżeli wiem, że coś jest dla mnie złe, to moja dorosłość polega na tym, że samodzielnie myślę i podejmuję racjonalne decyzje, takie, które są dla mnie dobre, po to, żeby w najlepszy możliwy sposób o siebie dbać. Dlatego, że ja chcę być zdrowa, więc nie ma takiej możliwości, żebym sięgnęła po coś, o czym wiem, że jest niezdrowe i że mi szkodzi. Więc jestem dzisiaj dorosłym, który sięga świadomie i z radością tylko po to, co jest wartościowe, pełnowartościowe, co jest zdrowe. Robię rzeczy, które są dla mnie dobre, unikam rzeczy, które są złe albo szkodliwe, albo uzależniające, albo w jakiś inny sposób niedobre z różnych punktów widzenia. I myślę, że to w ogóle jest tajemnica szczęścia.